Dzisiaj odbywa się wyjątkowa impreza, Mazurska Uczta Drobiowa. Właśnie tu w Mikołajkach chcemy Was zaprosić na ucztę drobiową.
Zanim otworzymy tą festiwal, mam kosz przygotowany takich darów naszych mazurskich, a więc ryba sielawa, i chciałbym te dary, ten koszyk przekazać na ręce pana wiceprzewodniczącego.
Jest sielawa, jest sielawa, jest piękna ryba.
Dziękuję bardzo panu w imieniu Polskiego Związku Zrzeszeń Hodowców i Producentów Drobiu, który no, jest inicjatorem tego spotkania dzisiejszego. My oczywiście dla państwa mamy również prezent. Państwo z branży rybnej, a my z, z branży naszej. Mam nadzieję, że lubią państwo kurczaki i indyki, bo to będzie akurat taki trochę przerośnięty kurczak. <laughs>
Dziękuję bardzo.
Ja, ja przepraszam.
Dobrze, to w takim razie za chwilę przekażemy, zamienimy się. Za, a tak jest. Panowie, proszę bardzo. Wow, <laughs> słuchajcie, nie, ja to, ja to, to trzeba zobaczyć. Słuchajcie, ja poproszę, żeby pan podszedł trochę do przodu. Słuchajcie, tak wygląda duża kura, e, czyli indyk.
Chodźcie do nas.
Chodzi o promocję drobiu po prostu. Poza tym y, chodzi nam o to, żeby uświadamiać, że nasz drób jest zdrowy. Oczywiście impreza służy również y, temu, y, żeby podnieść tak naprawdę to, podnosić, iść w kierunku, y, przeciągać potencjalnych konsumentów na naszą stronę po to, żeby tego kurczaka czy indyka chętniej kupowali i konsumowali.
To jest pier- pierwszy festiwal, ale on się wpisze już może na stałe do nas, bo produkty drobiowe e, wszyscy teraz jemy. Wiemy, że to jest dietetyczne, zdrowa żywność i taki festiwal być może w tym okresie sierpniowym, nawet pod koniec sierpnia jest tutaj u nas potrzebny i będziemy starać się go organizować. Tym bardziej, że pan burmistrz wspólnie z panem prezesem Danielukiem doszli do porozumienia i te, ta impreza przywędrowała do nas do Mikołajek. Także ja się cieszę ogromnie, że jest ta impreza.
Hej, hej!
Po pierwsze, gotują olimpijczycy kucharscy, a więc, a więc kucharze, którzy mieli zaszczyt reprezentować nasz kraj na arenie międzynarodowej i startować w największym wydarzeniu, jakie jest na świecie, a więc Olimpiada Kulinarna. Olimpiada toczy się raz na cztery lata, a więc jest to ogromne wydarzenie. Mogą zastąpić zaszczytu wzięcia udziału w Olimpiadzie kucharze, którzy są bardzo ambitni i bardzo zdolni. I dzisiaj te osoby, część tej drużyny jest dzisiaj z nami. I między innymi jest Irek Koniuszek z Zamku Ryn, szef kuchni z Zamku Ryn, co przygotowuje kurczaka coq au vin, a więc najbardziej e, znanego w kuchni francuskiej gularzu. Jest Andrzej Ławniczak z Pomorskiej Akademii Kulinarnej, który robi tajskie sataje z sosem orzechowym. Jest e, Piotr Zawalich z e, Mikołajek, właśnie to jest z hotelu Amax, który przygotowuje kurczaka barbecue, a więc strasznie dużo smaków. Łączymy tutaj smaki świata, ale łączymy smaki świata również z kuchnią polską, bo tuż dalej, w białym namiocie, tak to określamy tutaj na roboczo, są kucharze, którzy robią warsztaty kulinarne, a więc przygotowują z państwem, którzy przyjdą, z mieszkańcami albo z turystami, którzy przyjechali do Mikołajek, przygotowują różne potrawy kuchni polskiej, może też nie tylko, bo między innymi jest tam zupa tajska, jest i e, sałatka z kurczakiem, więc jest moc atrakcji. Stolicą kulinarną Polski dzisiaj są Mikołajki, bo dzisiaj ogromne wydarzenie, bo mamy polski drób, a polski drób to nie tylko kurczak, ale i kaczka, i indyk, i tego wszystkiego tutaj będziemy sobie smakować i raczyć. Będą różne konkursy kulinarne. Będziemy pokazywać mieszkańcom i turystom, jak luzować kaczkę, żeby zrobić z niej roladę, balantynę czy, czy galantynę. Atrakcji będzie moc.
Gubię wiatr i zamiast w niego dziobem, to on mnie od tyłu kumple w śmiech. Ho, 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 przechyły i przechyły. Ho, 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 za falą fala mknie.
Ale fala!
Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba mknie. Jeszcze raz. Ho, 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 przechyły i przechyły. Ho, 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 za falą fala mknie.
Ale fala!
Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba mknie. Hej, ty tam, za rufę wychylony, tu naprawdę się nie ma z czego śmiać. Cicho siedź i lepiej proś Neptuna, żeby coś nie spadło ci na kark. Ho, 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 przechyły i przechyły. Ho, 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 za falą fala mknie. Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba mknie. Ho, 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 właśnie, nie słyszymy was, słuchajcie. Ho, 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 za falą fala mknie. Ale fale, ho, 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 trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba mknie. Krople mgły w tęczowym kropli pyle, tańczy jak na falach spływa dzień. Może ja za starą, bo odkryłem, może wiatr żeglarską starą pieśń. Ho, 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 przepływy i przechyły. Ho, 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 za falą fala mknie. Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba mknie. I jeszcze raz. Ho, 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 przechyły i przechyły. Ho, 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 za falą fala mknie, ale fale. Ho, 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 trzymajcie się dziewczyny, ale wiatr ósemka chyba mknie. Ale wiatr ósemka chyba mknie.